A więc, tak jak już zdążyliście przeczytać w tytule tego filmu, postanowiłem, że dzisiaj poruszę co nieco temat miłości, a dokładniej miłości we współczesnym świecie. Miłość, tak jak i wiele podobnych jej pojęć, zmieniła się wraz z latami, ewoluując w taki czy inny sposób i ciężko byłoby zaprzeczyć, że przez te wszystkie lata wraz z rozwojem mediów to one również miały bardzo duży wpływ na formowanie postrzegania miłości przez te wiele, wiele lat. Czy to popatrzymy na kinematografię lat 70. czy 80., książki, czasopisma, gazety, no to wszystko w jakiś sposób formowało właśnie postrzeganie tego pojęcia, no i tego, jak do samej miłości podchodzili ludzie. I tak przenosząc się do świata współczesnego, medium, które teraz formuje pojęcie miłości, jest w głównej mierze internet. No i jest to właśnie ten moment, w którym zaczynają się w pewnym sensie takie schody. Przez to, jak duża ilość informacji jest przyjmowana w ten sposób na co dzień, no ciężko było nie zauważyć możliwości kapitalizacji miłości na niespotykaną do tej pory skalę. Czy jest to właśnie industrii filmowe, czy muzyczne, czy po prostu osób indywidualnych na social mediach, takich jak Instagram, TikTok i tak dalej, i tak dalej. I gdzie trzeba zaznaczyć, że wiek osób, które właśnie korzystają z takiego, a nie innego sposobu rozrywki, no drastycznie spadł. No a wiek ma dosyć sporą korelację z możliwością manipulacji tymi ludźmi, którzy przyjmują dane informacje. I w dużej mierze właśnie zaczęło to wpływać na to, jako my, jako indywidualni ludzie z własnymi potrzebami i własnymi przemyśleniami, zaczęliśmy postrzegać to pojęcie w sposób taki mocno materialistyczny. I stąd właśnie wzięło się to moje inicjalne pytanie, czy prawdziwa miłość istnieje? I tutaj mówimy dokładnie w korelacji ze współczesnym światem. Pojęcia takie jak red flags, X, sposób, w jaki podchodzimy do toksycznych związków, no wywarło to naprawdę duży impact na obecne społeczeństwo. Społeczeństwo, które chcąc nie chcąc chronicznie znajduje się właśnie w sferze internetu. I wiecie, weźmy tutaj na przykład właśnie te red flagi. Samo ich znaczenie, samo ich pojęcie w ogólnym rozrachunku, no może nie jest do końca szkodliwe, ponieważ nie ma nic złego w zauważaniu takich czy innych zachowań u osoby, która miałaby być naszym potencjalnym partnerem, które mogłyby nas na dłuższą metę zranić, czy spowodować, że no ten związek skończyłby się przedwcześnie i w sposób taki, który po prostu wpłynąłby na nas i naszą psychikę w dalszym naszym życiu w sposób negatywny. Tak to, jak one są przedstawiane w social mediach, no daje wiele do życzenia, ponieważ odrzucenie osoby, którą na początku uważaliśmy za kogoś no bliskiego nam, tylko dlatego, że właśnie robi tą jedną minimalną, zazwyczaj bardzo specyficzną rzecz, którą no może można by było zmienić, jeżeli po prostu byśmy z nią porozmawiali. To wszystko prowadzi do tego, że wiele osób zaczyna podchodzić do pojęcia miłości w taki sposób bardzo wyidealizowany, czasem nawet niemożliwy, bo niestety, albo mógłbym powiedzieć, że stety, miłość polega w dużej mierze na tym, żeby patrzeć trochę dalej, trochę szerzej niż te pojedyncze charakteryzacje czy rzeczy, które nam w jakiejś osobie na przykład nie pasują. Jest ona budowana w głównej mierze na szacunku dwóch osób do siebie, a nie tym, co jest w danym momencie popularne. A w ten właśnie sposób działają social media. Niestety z latami coraz bardziej miłość jest po prostu składową tego wszystkiego, co przyjmujemy w dniu codziennym. No a kiedy na co dzień oglądamy ponad 200 różnych związków, które właśnie tam są przedstawiane w taki sposób, żeby były one jak najbardziej appealing i pokazywały te najlepsze ich strony. Ponieważ najbliżej takiemu związku, a raczej temu minimalnemu wycinkowi, którego oglądamy, jest do idealnie przygotowanego, używając nie do końca naturalnych składników, hamburgerowi do reklamy jakiejś sieciówki. No ale wszystko jest to opisane przeze mnie w taki sposób bardzo ogólnikowy i żeby przejść właśnie do tego najważniejszego aspektu, czyli indywidualnego podejścia, zadałem pytanie na moim Instagramie i teraz odczytam kilka odpowiedzi, które dostałem od moich widzów. Jeżeli zauważę taką możliwość, to dodam kilka słów od siebie, ale w głównej mierze chciałem się właśnie skupić na tym, żeby usłyszeć zdania innych osób. A pytanie dokładnie brzmiało: jaka jest Twoja definicja miłości? Takie dziwne uczucie do drugiej osoby oraz troska o nią. I tutaj chciałbym się skupić na tym słowie użytym, czyli dziwne. Ponieważ miłość jest to taka rzecz, którą jest naprawdę ciężko opisać nawet nam samym. I w momencie, w którym widzimy, że na social mediach, w jakimś filmie czy w muzyce ktoś opisuje, czy próbuje opisać, pokazać nam miłość w dany sposób, od razu powinna nam się włączyć taka lampka, że jest to bardzo biased i może próbuje trafić do nas bardziej świadomie albo mniej, w taki sposób, żebyśmy patrzyli na tą miłość przez ich pryzmat i może stoją również za tym jakieś intencje. Czy to trafienie do jak największej ilości publiki, czy sprzedanie nam czegoś. Zawsze trzeba mieć to na uwadze i kierować się bardziej sercem.
niż rozumem. Chyba posiadanie stałej satysfakcji z osoby w życiu i dawanie jej tego samego i potrzeba dbania o nią. Spokój wewnętrzny, bezpieczeństwo, zaufanie. Dla mnie jest to przyjaźń z elementami intymności, bycie dla siebie wszystkim. Wzajemna wyjątkowość do drugiej osoby. I tutaj nieco dłuższa wiadomość, ale myślę, że warto ją przeczytać w całości. Moim zdaniem jest to najwyższy level przyjaźni połączony z pociągiem seksualnym. Opiera się ona na bezgranicznym wsparciu i zaufaniu. Wydaje mi się, że dokładnie się nie da tego zdefiniować, bo różne osoby potrzebują tej relacji na innej płaszczyźnie. Na przykład jedni będą potrzebować wzajemnego towarzystwa non-stop, inni zaś pomimo w związku będą potrzebować przestrzeni w ciągu dnia, natomiast wieczorami będą czuć potrzebę czułości i wsparcia. Jedni powiedzą, że opcja pierwsza jest toksyczna, a inni, że druga. Nie można powiedzieć, że ktoś jest gorszy, bo kocha inaczej. Ludzi na świecie jest tyle, że praktycznie każdy jest w stanie znaleźć osobę odpowiadającą jego indywidualnym preferencjom, lecz jest to trudne, bo dopiero przynajmniej po 1,5 roku zaczynamy dostrzegać pozostałe oblicza naszego partnera. Życie jest trudne i miłość jest trudna. I jako ostatnią mamy definicję typowo z podręcznika do biologii, czyli goły chłop z gołą babą nago. Także na zasadzie nawet tych kilku przykładów można zauważyć, że miłość znaczy dla każdego zupełnie coś innego. Ale na ile są to definicje w 100% własne, a ile uformowane przez to, co przyjmowaliśmy przez całe swoje życie, czy to patrząc na naszych własnych rodziców, czy właśnie korzystając z mediów, telewizji i tak dalej, i tak dalej, no to ciężko jest nam powiedzieć, ponieważ jest to zakopane na tyle głęboko w naszej podświadomości, że nigdy nie możemy być w 100% tego pewni. A więc, czy prawdziwa miłość w dzisiejszych czasach nadal istnieje? I tutaj moja odpowiedź będzie jak najbardziej to się da pozytywna, ponieważ myślę, że tak. Należy jednak wielokrotnie przez całe nasze życie zatrzymać się i pomyśleć, czy jest to coś, co naprawdę zrobiłbym ja, a nie czy jest to coś, co zrobiłby może Brad Pitt. Ponieważ Brad Pitt jest tylko aktorem, a scenariusz naszego życia pisze się sam.